Cześć kochani, witajcie w krótkich przesłaniach na lipiec. Nie wyrobiłam się um, z horoskopami dla znaków zodiaków, ale stwierdziłam, że, że chociaż takie krótkie przesłania sobie zrobimy. Mm. Macie do wyboru opcje jeden, dwa, trzy. Są to karty z wyroczni mm, Złotego Nostradamusa. Fajne są, podobają mi się, więc chyba zostaną w przeczytaniach na dłużej. No i cóż. No i wybrałam nam jeszcze, e, znaczy wybrałam, wylosowałam, właściwie tamte karty też są wylosowane. E, tutaj mandale runiczne z energią tego miesiąca. Więc zobaczymy, jak sobie, sobie jak to będzie w lipcu. Matko, no, nie mogę jakoś tak ogarnąć tego języka dzisiaj. Zobaczymy, jak to będzie w lipcu u nas wszystkich wyglądało. Także mam nadzieję, że <laughs> wybór już dokonany. Raz, dwa, trzy, tak? Dobra, odkładamy sobie trójeczkę, odkładamy sobie dwójeczkę i zobaczymy, jaki to będzie miesiąc dla osób, które wybrały kartę numer jeden. Wy macie tutaj chyba rycerza, tak? Czy to jest, to jest pani rycerz chyba bym powiedziała. Zaraz zobaczymy. Rycerka? Ciekawe, jak się odmienia pani rycerz. Pewnie mi powiecie. Wybaczcie. Jak bardzo staram się. Wojownik to jest, to jest wojownik. Trudne wyzwania, które legendy... Trudne wyzwania, które legendy tworzą wieczne, wykonują odważni i ci, co serce mają waleczne. Wydarzy się coś, czemu odważnie będziesz musiał stawić czoła. Wyjdziesz ze starcia zwycięsko, jeśli ponad wszystko zachowasz czyste serce i cnoty. Hmm. Czyli z czymś się tutaj będziecie mierzyć, kochani. A ja mam wrażenie, e, że będzie Wam potrzebna bardzo tutaj do tego intuicja. Dlatego, że energią ogólną jest tutaj Laguz. Czyli po pierwsze może to być podróż, tak? Jest lipiec, więc jak najbardziej na rzeczy. E, dosyć daleka podróż, może pojedziecie gdzieś na wakacje. E, ale lipiec, e, ale Laguz to też dzieci, to też woda, to też podświadomość, to też emocje.
Ale to też przede wszystkim intuicja. I jest Wam tutaj powiedziane, żebyście słuchali siebie, słuchali swojego wewnętrznego głosu, słuchali mm, tego, co ma Wam ona do powiedzenia. Ona Was będzie prowadzić. E, Laguz, bądźcie jak woda e, w tym miesiącu. Słuchajcie siebie, ale też mm, jakby płyńcie w zgodzie z falą, tak? Jakby dajcie się ponieść nurtowi życia. Nie stawajcie w poprzek, bo przy Laguz tak to właśnie jest, że czasami, no tylko że to nie ma najmniejszego sensu, bo czasami tak to jest, że my staramy się stać i, i tym kijem tą rzekę zawracać, tak? Ale to jest od razu skazane na niepowodzenie, no bo nie jest to możliwe. Natomiast osoby o czystym sercu, tak jak jest tutaj powiedziane, o szczerych zamiarach, szczerych uczuciach, tutaj nie mają się czego obawiać, bo to słuchając swojej intuicji wyjdą po prostu gdzieś obronnie z każdej sytuacji dzisiaj. Ja sobie jeszcze dopytam runami, jaki ten miesiąc będzie dla Was. A, czyli faktycznie coś tutaj. Faktycznie coś jest tutaj na rzeczy, bo mamy runę Wyrt, czyli za wiele do Was nie, nie zapytamy, czyli miesiąc niespodzianka dla Was. Eee, może właśnie to jest to wyzwanie, które sprawi, że wejdziecie na wyższy poziom, bo właśnie przy Wyrt czasami to są takie checkpoint, tak? Czyli wszystko zależy od tego, jak ty przekroczysz ten punkt, jak odniesiesz się do tego punktu, co z niego wyniesiesz. I to później będzie nakierowało cię na dalsze twoje tory, na dalszą twoją drogę. Mm, więc powiem wam szczerze, um, za wiele się tutaj nie dowiemy u was. Natomiast to, co jeszcze chciałabym wam przypomnieć jeszcze raz, zaufajcie waszej intuicji, dajcie się jej prowadzić, nie przyspieszajcie niczego, pozwólcie, by czas po prostu płynął swoim tempem, a wy jakby podążajcie za nim, nie róbcie nic na siłę, bo Laguz właśnie taka jest, tak? Jest jak płynąca rzeka i um, poddajcie się temu nurtowi, poddajcie się nurtowi życia w lipcu i pozwólcie, żeby płynął z wami. A mam wrażenie, że wy tutaj... Jeszcze zobaczymy jedną rzecz, poczekajcie. Bo może sobie zobaczymy inaczej. A co oznacza dla was ten rycerz w tym miesiącu? Czy możemy zobaczyć?
Jakieś zmiany. Powiem Wam szczerze, że e, możecie się mierzyć też z jakimiś zmianami dotyczącymi Waszych dzieci. Tutaj jakby e, też z Waszymi przyjaciółmi. Mogą tutaj być rzeczy, które... Um, pokazuje mi się jakaś kobieta, która może tutaj siać plotki, tak? Która może tutaj opowiadać różne rzeczy. E, i, i to wyjdzie. To po prostu wyjdzie. To wyjdzie na jaw i Wy po prostu dokładnie będziecie musieli, dokładnie. Ja mam wrażenie, że Wy będziecie się musieli po prostu odciąć od tego, stanąć w prawdzie, tak? Powiedzieć, wcale tak nie było i jakby zakończyć jakąś relację. I to jest to, co może się tutaj w tym lipcu u Was zadziać, po to jesteście tym wojownikiem. Więc cóż, kochani, ja Wam życzę... A, a jeszcze Wam wyciągnę kartę opiekuńczą. Jeszcze sobie zobaczymy kartę opiekuńczą. Świadomość. Piękna karta, zobaczcie. Czyli macie wsparcie z góry. To jest anioł. Umacniaj świadomość chwili obecnej. Sens życia, który poszukujesz, tkwi w teraźniejszości. Czyli dokładnie, nie, e, nie roztrząsajcie za bardzo tego, co było, co będzie, a skupcie się na tym, co tu i teraz. I to, ta świadomość, e, ta chwila obecna, to e, skupienie się na tu i teraz też bardzo Wam pomoże właśnie w podejmowaniu właściwych decyzji. Zwłaszcza jeśli, tak jak mówię, będziecie tutaj słuchać Waszej intuicji. Także ja Wam bardzo dziękuję, kochani. Tworzymy sobie tą mandalę i zobaczymy sobie dwójeczkę. Wy macie kenaz. Piękna, to jest jakaś piękna gwiazda. W pobliżu drzewa, zobaczymy. Ja staram się nie czytać tych, e, bardzo mnie ciągnie ta jakby um, wyrocznia, natomiast chciałabym poznawać ją razem z Wami, dlatego też nie czytam wcześniej opisów tych kart, bo... No bo po co? Bo chcę, żebyśmy razem ją poznawali, bo jest to fajne. Chociaż te tutaj opisy są bardzo takie niewielkie. Mamy trzy ciernie. W ziemskim życiu pewnie jest, pewne jest jedyne, że przypominając wielką wojnę przeminie. Dziwne są te po prostu, powiem Wam szczerze, jakby nie, nie do końca po polsku ułożone to albo dla mnie.
Karta może przynosić złe wieści, zwiastować też trudności, które sprawiają ból. Rana będzie przypominać cierń wbity w twojego ducha lub ciało. E, czyli mierzymy się z czymś, kochani. Mm, mierzymy się z czymś. Natomiast e, zaraz sobie popatrzymy, jaki to będzie miesiąc, czego... Wiecie co? Zobaczymy, czego to może dotyczyć od razu. Bo tu mamy kenaz e, i kenaz nas otwiera i musimy zobaczyć, na co nas otwiera, ale najpierw zobaczymy, czego dotyczyć to będzie. I to są akurat faktycznie z Durisas przy Durisas, czyli to też mogą być tak, że gdzieś tutaj możemy się poczuć w jakiś sposób ugodzeni w tym e, miesiącu. E, powiem Wam szczerze, że trzeba by było po prostu też uważać w podróży, gdzieś zabezpieczać się, dlatego że tutaj wychodzi, że ktoś um, też finansowo, bo ktoś może Was oszukać, jeżeli chodzi o podróż, jeżeli chodzi o pieniądze, tutaj są umowy, tak? Ale jakiś wyjazd mi się tutaj pokazuje i tu jest właśnie HAGAL przy, przy Rajdo, czyli jakiś wyjazd może nie dojść do, do skutku, bo gdzieś ktoś po prostu coś zmalwersował. Okradł, ukradł, coś tam takiego, tak? Więc tu jakby bądźcie na to uważni. Po to się może to pokazało, żeby właśnie Was przestrzec przed tym. Nas wszystkich w sumie, kto ogląda. Um, ja nie mogłam się zdecydować właściwie, więc <laughs> w sumie też jest to wieść trochę dla mnie. Co mamy zrobić z tym? Bo to jest takie dosyć trudne, więc jak postąpić? Mhm, mamy fechu, zobaczymy. Jak postąpić z tą sytuacją? Um, jeżeli cokolwiek będzie się działo, pamiętajcie, że macie wsparcie w waszych bliskich, w waszych przyjaciołach, tak? Zwłaszcza ktoś młodszy, w waszej rodzinie. Ktoś tutaj, kto się wami zajmie, zaopiekuje, pomoże i wesprze. Więc nawet jeżeli te wieści byłyby niekoniecznie najlepsze w tym lipcu, mogłyby się takie przydarzyć, to tu trzeba, um, trzeba będzie po prostu zrobić z tym porządek. Um, wiecie co? Ja też mam wrażenie, ponieważ mamy tutaj runę kenaz i jest to też takie sfokusowanie się na to, co się dzieje. To też jest, e, kenaz nieraz mówi się o tym, że jest to wrzód, który się nagle otwiera i się z niego wszystko wylewa. Ja mam wrażenie, że nagle Nagle, może nie nagle, ale zaczniecie dostrzegać rzeczy takie, jakie są. Poszerzy Wam się perspektywa patrzenia. Kenaz też jest, też jest runą jasnowidzów, osób, które widzą więcej, które potrafią dostrzec więcej, ale to też tak jest, że być może w tym miesiącu Wy więcej zobaczycie i niekoniecznie to, co zobaczycie, się Wam spodoba. Niekoniecznie, dlatego że no, przy, przy tej karcie może tak być, że właśnie te wieści mogą być nie, niekoniecznie dobre dla Was. Albo na przykład dostrzeżecie, że, że ktoś był nieuczciwy, albo że, że właśnie ktoś chciał Was oszukać. Więc bądźcie uważni, cokolwiek podpisujecie, cokolwiek planujecie, gdzieś bądźcie uważni w lipcu, dobrze? Tutaj ja, broń Boże, jestem daleka od strachów. Natomiast jeżeli pokazują się takie rzeczy, to właśnie pokazują się po to, żeby się tym, przed tym ustrzec, tak? Dlaczego przychodzi się na karty? Właśnie po to, żeby się dowiedzieć o takich rzeczach, po to, żeby po prostu to ominąć, żeby sobie z nimi poradzić, tak? Skoro można. Dobra. Hmm. Ale te zmiany, które przyjdą, przepracujecie na pozytywnie. Ja mam wrażenie, że e, trochę tutaj może to też doczy-, dotyczyć waszych dzieci. Możecie dostrzec jakieś oznaki, więc tutaj bym przestrzegała, jeśli macie nastolatków, jeśli macie takie młode osoby w domu, to zwrócić na to uwagę, czy czasami nie nadużywają czegoś, bo trochę tak się tutaj pokazało, że może to być i trzeba by tu było zrobić z tym porządek, jakby przyjrzeć się, nie zamykać oczu. Wręcz przeciwnie, w lipcu mieć oczy szeroko otwarte, tak jak kenaz, tak? Patrzeć na to, co jest do zobaczenia. Ja mam też wrażenie, że możecie być tutaj w takiej energii romansowej. Nie powiedziałabym związkowej, wręcz przeciwnie, powiedziałabym romansowej ze względu na to, że Kenaz jest właśnie runą romansów, runą namiętności, niekoniecznie przekłada się to później na związek, natomiast na fajny, namiętny seks jak najbardziej tak. Ale też może tutaj być, że z tego romansu mogą wyjść, wiecie, konsekwencje um, romansu mogą być różne i tutaj może być w konsekwencji też i powołanie dziecka na świat. Więc bądźcie tutaj uważni, bądźcie też tutaj jakby... Hmm, jakby przyglądajcie się rzeczywistości, tak? Patrzcie na to z takiego punktu um, trochę dalszego, jakbyście będąc w tu i teraz dostrzegali sytuację we właściwej perspektywie, ale czasami właśnie trzeba zrobić ten krok do tyłu i poszerzyć te view, poszerzyć tą perspektywę, przyjrzeć się czemuś z boku, dostrzec coś, na co przymykaliście oczy, tak? To jest taki właśnie miesiąc, w którym te oczy będą wam się otwierać i może nie zawsze a, spodoba wam się to, nie zawsze spodoba wam się to, co zobaczycie, natomiast Jest to potrzebne do tego, żeby to przepracować i moim zdaniem przepracujecie to bardzo dobrze i wyjdzie Wam to na zdrowie. Natomiast w tym miesiącu no, niekoniecznie będzie to najlepszy, e, najlepsze wieści, ale tak jak mówię, do przepracowania. E, przy kenaz też tak jest, to jest runa pasji, kreatywności, więc tego Wam nie braknie, to jest runa ognia, namiętności, więc tą pasję też w sobie poczujecie, tak? Taką chęć realizacji siebie. I może to też jest to właśnie, że Wy poczujecie, że chcecie pójść za swoją pasją, zrobić, zdziałać i jakby poddać się jej, a tutaj ktoś Was będzie ograniczał i, i Wy to dopiero w tym momencie dostrzeżecie, że ktoś Wam po prostu ogrodził Was tym jakby ostrokołem i nie pozwala Wam rozwinąć skrzydeł, czy wyjść jakby ponad to, czego ta osoba nie chce. Więc też przyglądajcie się temu. Pamiętajcie, że mimo wszystko jest tutaj gwiazda. Ja pierwsze co zobaczyłam, nawet nie widziałam tych cierni, tylko widziałam tą gwiazdę, jak wylosowałam tą kartę. <clears throat> I ta gwiazda po prostu, przepraszam, mówi o tym, żebyście uwierzyli w siebie, żebyście szli za waszym przeznaczeniem, żebyście pozwolili się prowadzić. I e, kiedy jesteśmy na właściwej ścieżce, kiedy idziemy za tą swoją gwiazdą, kiedy pozwalamy tej ścieżce się przed nami po prostu rozwijać, to tak naprawdę wszelkie trudności czy ograniczenia, które się pojawiają na tej ścieżce, wcale nie są nam po prostu takie straszne, ponieważ wiemy, jak sobie z tym poradzić. Losujemy sobie kartę opiekuńczą. Sama wypadła dla Was osiągnięcie. Goń za swymi marzeniami, będziesz zaskoczony, dokąd cię zaprowadzą. To jest właśnie to, mówiłam, żebyście byli na własnej ścieżce, żebyście nie pozwolili, bo to jest właśnie chyba, takie mam uczucie, tak poczułam, że to jest właśnie to, że coś was będzie ograniczać, że, nie, że po prostu ktoś wam będzie rzucał trochę kłody pod nogi, tak? Więc tutaj jakby nie pozwólcie na to, bo wy, jeżeli czegoś chcecie, pragniecie, jest to zgodnie, w zgodzie z waszą duszą, z waszą pasją, to to się wydarzy tak czy siak. Idźcie i biegnijcie za swoimi marzeniami, bo, bo to jest wasz czas, wasz moment, w którym możecie to zrealizować. A ciernie, cóż, zawsze można wziąć sekator i poobcinać, prawda? Zawsze to też jakaś rada, to tak od praktycznej panny. Dobra, kochani, ja Wam życzę cudownego miesiąca, cudownego lipca i żeby te wieści były jednak e, dobre i żebyście sobie po prostu z nimi świetnie poradzili, w co właściwie to nie wątpię. I zobaczymy trzy, trójeczkę. Pertro. Wow. I jedenaście. Co my tutaj mamy? O, odłożyłam i zobaczcie, Pertro i Pertro. Co tutaj jest za jedenastka? Cóż nam tutaj ta karta mówi?
Tak długo jak głupiec w milczeniu trwa, ludzie myślą, że jakiś tam rozum ma. O, ciekawe. Proś o rady osoby z większym doświadczeniem, ekspertów lub tych, którzy cię kochają. Karta stanowi mapę oraz rady płynące od kogoś, z kim powinniście próbować nawiązać kontakty. Hmm. Powiem Wam szczerze, że jest to moja karta. Ja też sobie wybrałam tą trójeczkę, nie wiedząc o tym, co tutaj jest, więc um, będę nawiązywała kontakty, to na pewno e, będę starała się poszerzać swoją wiedzę, e, bo ja lubię się uczyć. Ja jestem kenaz urodzeniowa, więc ja po prostu uwielbiam się uczyć, uczę się, uczę i uwielbiam to robić i e, każdego dnia. Ale jak to się mówi, człowiek całe życie się uczy, głupi umiera, chociaż no, chyba nie do końca. W każdym bądź razie e, mam wrażenie, że ten miesiąc będzie takim silnym miesiącem, w którym wy będziecie bardzo mocno poznawali siebie i innych. E, być może sytuacje, które napotkacie, będą mm, dla was dosyć zaskakujące, dlatego że na ten miesiąc jest Pertro. Pertro jest runą, um, która mówi o losie, jak wiecie, ale to też jest runa karmiczna, to też jest runa, która mówi o poprzednich wcieleniach, która mówi o odkrywaniu pamięci komórkowej, która mówi o odkrywaniu siebie, która mówi o połączeniu przyszłości, przeszłości, teraźniejszości. Runa szczęściarzy, runa wygranej, runa, e, która e, pozwala zgłębiać swoje sny. Taka studnia bez dna naprawdę, w której tak wiele wiedzy i mądrości ukrytej może być, że tylko czerpać pełnymi garściami, jeśli ma się do tego dostęp. Um, ale wiecie co? Bardzo silnie pokazuje mi się tutaj związek Pertro z tą, zresztą to jest jedenastka ta księga tutaj, e, która może zawierać mapę informacji, więc e, może to jest czas, żebyście właśnie posłuchali kogoś. Pertro ma e, kształt też ludzkiego ucha, więc bardzo, bardzo w tym miesiącu nastawcie się na słuchanie. E, może coś, co do Was e, przyjdzie, nie wiem, poprzez jakiś slogan nawet reklamowy, poprzez informacje z rajda, poprzez to, co usłyszycie, gdzieś będzie miało bardzo silny dostęp do Waszego wnętrza i to jest po prostu przede wszystkim. Poszerzajcie swoją wiedzę, E, czerpcie z doświadczenia innych. Może czas skorzystać z jakichś szkoleń, może czas skorzystać z jakichś kursów, może z jakichś z terapeutów. Dlaczego nie? To jest po prostu moment, kiedy wy e, nastawiacie się na słuchanie i gdzieś poszerzacie te informacje, które już macie. Ja zobaczę, jaki ten lipiec jeszcze będzie. Zmiany. Mhm. Co podobne runy wyszły. Nowy początek jakiś, nowe możliwości. Jakby mam wrażenie, że to, co usłyszycie, nakieruje Was na nowy początek, że ten lipiec może być też taki, że te informacje Was na tyle zagrają, że ukierunkują Was we właściwą stronę, żebyście zaczęli podążać i zgłębiać samych siebie, żebyście zaczęli słuchać swojej intuicji. Jaki będzie tego koniec? Nie mam pojęcia, mam pustą runę, natomiast Perthro też mi o tym mówi, że mogą się pokazywać różnego rodzaju szanse, mogą pokazywać się różnego rodzaju możliwości. I przy Perthro to jest tak, że trzeba je po prostu wykorzystać, tak? Jak one się pokazują, to trzeba je wykorzystać po to, żeby można było je po prostu e, przepracować, e, żeby można je było e, zaaplikować do naszego życia, tak? Żeby po prostu można było wykorzystać ten moment, tą chwilę dla waszego dobra, dla waszego szczęścia. Przyciągajcie szczęście w tym miesiącu, bo Perthro też jest runą szczęściarzy, jak już mówiłam, więc warto tutaj nad, tą, nad tym aspektem tej runy też popracować. Ale słuchajcie, bo zobaczcie, mamy tutaj księgę, informację, mapę, która się tutaj... Może jesteście w momencie, kiedy nie wie, gdzie nie wiecie, w którą stronę pójść. Stoicie na jakimś rozdrożu i nie macie pojęcia, w którą stronę ruszyć. Zastanówcie się, kto jest wam potrzebny, kogo chcecie posłuchać, e, kogo powinniście posłuchać, żeby ruszyć, kto może wam wskazać ten kierunek. Może właśnie to są jakieś, nie wiem, kursy, może to jest właśnie terapeuta, tak jak powiedziałam, może jest to jakiś psycholog, tak, ktoś taki, um, a może właśnie jakiś taki samouświadamiający kurs, a może w ogóle właśnie wybieracie, zastanawiacie się nad, pod, nad podjęciem nauki, studiów, czegokolwiek takiego i, i tutaj też jakby wsłuchujcie się w siebie, bo mam wrażenie, że coś fajnego usłyszycie i zdecydujecie o właściwym kursie w waszym życiu. I to nie tylko na lipiec, ale gdzieś to się może przełożyć na dalszą perspektywę. Zobaczymy jeszcze kartę opiekuńczą dla was.
Co tu dla Was? Przyjaźń. Skontaktuj się z przyjacielem. Kiedy spotkasz się z bratnią duszą, ujrzysz siebie w lepszym świetle. No dokładnie, zobaczcie, i tutaj macie kontakt, czerpanie, i tu macie wunio, tak? Czyli też nawiązywanie kontaktu, bycie w towarzystwie, bycie z osobami, które, mm, które gdzieś myślą tak jak wy, które są wam bliskie, które są waszymi przyjaciółmi, które gdzieś tutaj was wspierają, które pomagają, które e, powiedziałabym, em, są na właściwym miejscu zawsze, tak? Które mogą tu stanowić tą istotę, która pomoże wam ruszyć do przodu. E, więc jakby mm, w takich chwilach nawet zwątpienia warto zawsze odezwać się do swojego przyjaciela, odezwać się do kogoś, kogo, em, kogo kochacie, kogo uznajecie za osobę sobie bliską, tak? Bo w tym momencie ona tutaj będzie w stanie wam pomóc, poradzić i jakby, um, która się tutaj wami zaopiekuje. Także cóż, kochani, cudownego lipca. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego. Pa!